Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Piątek, piąteczek, piątunio, 20 listopada, kolejna pobudka z kryptoekipą. Słuchajcie, dzieje się bardzo dużo, podsumujemy sobie szybko tydzień, zobaczymy, co dzieje się na rynku kryptowalut, zobaczymy, co dzieje się z Bitcoinem, zobaczymy, co dzieje się z Ethereum, zahaczymy o altcoiny, ale zaczniemy od tego, co teraz najważniejsze w tym tygodniu dla naszej grupy, a więc od konkursu. Słuchajcie, zapraszam wszystkich serdecznie na bloga. Muszę Tomka wyciszyć, bo on jak zwykle z włączonym mikrofonem się wbija. Słuchajcie, zapraszam na mojego bloga, na Medium i na wszystkie nasze grupy. Tam macie opisany konkurs, z którym startujemy. Przypominam, świętujemy 1000 osób na naszej grupie Edukacja. Dziękuję Wam za wsparcie. Także staramy się Wam również odwdzięczyć za to, że jesteście z nami nagrodami. Wszystko macie tu wypisane. Nasi sponsorzy, a więc Gaminate Pro. Od Gaminate mamy suplementy. Mamy również dwie księgarnie, OSM Power, książki z rozwoju osobistego, także tutaj mocna pozycja. Mamy również Ministerstwo Książki z Łodzi. Jeżeli chodzi o ministerstwo, to wybraliśmy tutaj dwie bardzo mocne pozycje, jak przetrwać i odnieść sukces w biznesie. Moim zdaniem absolutnie Biblia. Jeżeli ktoś nie czytał, to zachęcam Was do tego, żeby wziąć udział w konkursie i to wygrać. I Brian Tracy, Zjedz żabę, również mocna pozycja, która pomoże Wam ułożyć Wasz dzień i pomoże Wam wyzbyć się Waszych wymówek. Mamy również Ledgera, także portfel sprzętowy, mamy nagrodę od Crypto.com, a więc $20 po 150 kro dla dwóch osób. Mamy nagrodę od Kryptoekipy, a więc gadżety, także słuchajcie, jest tego sporo, te nagrody są dla Was. Dzisiaj nagramy Wam Zooma, w jaki sposób je odebrać, ale koniec tej marketingowej gadki i lecimy z konkretami. Zajrzyjmy sobie na indeks Fear and Greed. Słuchajcie, wczoraj mieliśmy niesamowity poziom, bo mieliśmy 94, dzisiaj trochę spadło, 86. Dalej rynek jest zielony, rynek jest chciwy, mamy wzrosty na Bitcoinie, mamy wzrosty na Ethereum i również kilka naszych altcoinów bardzo, bardzo fajnie odpaliło, co mnie niezmiernie cieszy. Bitcoin utrzymuje się powyżej 18 tysięcy dolarów, dzisiejsza cena 18 229, a więc mamy tutaj prawie 4% wzrost, jeżeli chodzi o 24 godziny. No i Ethereum idzie absolutnie w tym kierunku, o którym mówimy, idzie w kierunku właśnie tutaj 500 dolarów, także tutaj mamy prawie 6% wzrost. Mnie natomiast najbardziej cieszy pozycja numer 7, a więc pozycja Polkadot. Pozycja, którą mam bardzo mocno załadowaną, słuchajcie, 20% w ciągu 7 dni, 14% w ciągu 24 godzin i przebiliśmy $5. Polkadot po Ethereum jest to dla mnie altcoin z największym ekosystemem, altcoin, który jest pozycją dla mnie absolutnie na long terma, dlatego ja tutaj gdzieś tam uzupełniam swoje pozycje. Rune wraca.
Czekajcie, bo telefon spadł. Rune wraca, to również mnie bardzo, bardzo, bardzo cieszy. Natomiast jeżeli zerkniemy sobie jeszcze w nasze portfolio, w te nasze główne projekty, to również Crypto.com zaczęło lekko rosnąć, również Ferrum Network zaczęło rosnąć, Uniswap zaczął rosnąć, a więc jest tutaj tych kilka projektów, które bardzo, bardzo fajnie odbijają. Słuchajcie, podsumowując tydzień, jeżeli popatrzymy sobie na ten ostatni tydzień i na siedmiodniowe wykresy, no to tutaj oczywiście było bardzo, bardzo zielono. Bitcoin prawie 12%, Ethereum 4%, także główne kryptowaluty z tego głównego market capu, z tej pierwszej 50, z pierwszej setki w większości są na zielono. Oczywiście bardzo, bardzo mnie to cieszy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o przykre sytuacje, to również trzeba o nich powiedzieć. Chciałem tu powiedzieć o rzeczy, która wydarzyła się wczoraj w nocy. Jeden z naszych użytkowników podał informację, że zostały wykradzione jego środki z aplikacji Celsius. Oczywiście tutaj dzisiaj dla mnie Celsius, jeżeli porównuję Celsiusa do innych aplikacji, a uwierzcie mi, że ja tych aplikacji przerobiłem całe dziesiątki, różne aplikacje, gdzie możemy kupić, sprzedać bitcoina, trzymać bitcoina, to Celsius ma naprawdę najmocniejsze zabezpieczenia. Natomiast żeby środki na Celsiuszu były bezpieczne, żeby hakerzy nie włamali wam się na konto, trzeba te zabezpieczenia ustawić. Przede wszystkim weryfikacja dwuetapowa. No i powiem o krótkiej sytuacji, która miała miejsce u tego użytkownika. Jeżeli chodzi o zabezpieczenia, mamy tam kilka opcji. Jedna z opcji to jest podwójna weryfikacja, czyli 2FA, a więc użycie Google tego autentyfikatora, gdzie aplikacja generuje nam kody. To jest absolutnie najlepsze zabezpieczenie. Bez wygenerowania takiego kodu nikt nie wbije wam się na konto. Natomiast jest tam również weryfikacja ta za pomocą kciuka. No i jeżeli mamy ustawione te dwie rzeczy, no to tutaj na początku pyta nas o weryfikację za pomocą kciuka i nie pyta nas o kod. Natomiast jeżeli haker wejdzie na nasze konto, oczywiście on nie ma naszego kciuka, ale w przypadku, kiedy klikamy kilka razy kciuk i go nie podamy, należy wpisać hasło. No i tutaj nastąpiła sytuacja, że ktoś włamał się na maila tego użytkownika, wykradł hasło, zalogował się i wypłacił tutaj środki. Bardzo przykra, również dla mnie smutna informacja. Natomiast jak można zapobiegać tego typu sytuacjom? Słuchajcie, przede wszystkim ustawcie tylko 2FA, a więc generowanie kodu. Po drugie, na aplikacji Celsius podajcie swoje adresy do wypłat. Jeżeli wpiszecie sobie adresy do wypłat dla kryptowalut, które trzymacie, nie będzie można wypłacić na inne adresy bez zmiany ich w aplikacji. A żeby haker mógł zmienić, to musi mieć wasze 2FA, co jest praktycznie niemożliwe. I najważniejsza funkcja, a więc hold mode. To jest funkcja, dzięki której nie możecie robić ani wy, ani ktoś wypłat z waszej aplikacji, dopóki tej funkcji nie zmienicie. Krótko mówiąc, ustawiacie funkcję hold mode, nie ma możliwości wypłat, a jeżeli wy sami chcecie wypłacić, to musicie funkcję tą wyłączyć i okres karencji to jest 24 godziny. A więc nawet jeżeli ktoś włamie się na Celsjusza, nawet jeżeli ktoś złamie wasze 2FA, co jak mówię jest praktycznie niemożliwe, bo nie słyszałem, żeby komuś to się udało, no to musi wyłączyć tą opcję. W momencie, kiedy haker wyłączy tą opcję na waszej aplikacji, dostajecie powiadomienie na maila i przez 24 godziny on i tak nie może wypłacić, a wy macie czas na reakcję, na to, żeby zgłosić to do supportu, żeby jeszcze raz ustawić 2FA, żeby zmienić hasło, zmienić maila. Także słuchajcie, tu naprawdę te zabezpieczenia są duże, natomiast należy je włączyć. Oczywiście tutaj jest przykra sytuacja, no bo moim zdaniem, zgadzam się absolutnie z tą osobą, przy wypłacie oprócz tego kciuka powinno zażądać absolutnie kodu 2FA. Pamiętajcie o zabezpieczeniach, to są przykre sytuacje, dlatego mówimy o tym codziennie. W weekend postaram się zrobić kompletny film o wszystkich możliwych zabezpieczeniach, pokazać kilka aplikacji, pokazać kilka giełd, jak te zabezpieczenia ustawić. Taki film jest już na moim kanale, także macie go, natomiast zrobimy nowy film, gdzie jeszcze raz sobie o tym powiemy i damy taki poradnik. I mamy tu również informację na temat kolejnego błędu, jaki robią użytkownicy. Słuchajcie, użytkownik zapłacił 47 tysięcy dolarów, aby wysłać 0,01 bitcoina. Krótko mówiąc, zamiast wpisać tą kwotę do wypłaty, wpisał ją w fee. Pomylił po prostu okienka. Słuchajcie, zawsze 3 razy sprawdzajcie swoje wypłaty. Sprawdzajcie kwotę do wypłaty, sprawdzajcie fee. Jeżeli dajecie wypłatę na jakiś adres, sprawdzajcie adres 2 razy. Moja zasada jest prosta. Jak ja wpisuję adres do wypłaty, na przykład, nie wiem, chcę wypłacić z Binance'a, powiedzmy na inną giełdę, to na Bitrexa, biorę adres z Bitrexa i jak wpisuję go na Binance'a i przy samym zatwierdzaniu, w tym ostatnim etapie, jak zatwierdzam transakcję, sprawdzam 3 pierwsze i 3 ostatnie znaki adresu. Wtedy jestem pewien, że jest wszystko dobre. Także pilnujcie tego, słuchajcie, bo niestety cały czas ci hakerzy gdzieś tam czuwają. Mam nadzieję, że ta osoba zgłosi to do supportu, zobaczymy, jaka tu będzie reakcja. Pewnie szanse są małe, natomiast również my pomyślimy, w jaki sposób tutaj tej osobie pomóc, ale pamiętajcie, żeby zabezpieczać swoje środki, dlatego że złodzieje bardzo mocno, bardzo mocno czuwają. Lecimy sobie dalej. Słuchajcie, w godzinę stworzono 25 tysięcy adresów Bitcoina. Tak jak widzicie, indeks Fear and Greed, to co dzieje się na rynku, trendy Google, to wszystko pokazuje, że zainteresowanie Bitcoina idzie w bardzo dobrym kierunku. Oczywiście, jeżeli porównamy to z zainteresowaniem z roku 2017 i popatrzymy na trendy Google, to jeszcze nie jest to. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie właśnie na wykres tworzenia właśnie adresów bitcoinowych, polecam Glassnode, dodajcie sobie to na Twitterze, tutaj naprawdę mega, mega wykresy, no to zobaczcie, że tutaj idzie to w bardzo dobrym kierunku i bardzo dużo nowych adresów, bardzo dużo nowych osób tworzy nowe adresy właśnie na Bitcoinie i bardzo dużo osób jest zainteresowanych tym, żeby w Bitcoina wejść. To wszystko jest dobre.
Natomiast moim zdaniem, ja czekam na korektę. To tak w jednym zdaniu najprościej. Dlaczego? Moim zdaniem jest to wszystko przeładowane, a korekta moim zdaniem jest dobra. Ja wiem, że wszyscy chcieliby, żeby cały czas rynek rósł, natomiast pamiętajcie, że dla inwestora długoterminowego, którego portfel nie jest jeszcze duży, spadki są dobre, dlatego że w momencie, kiedy rynek odpali, to ty masz już mieć zbudowany portfel, ty masz tych kryptowalut już mieć dużo. Dlatego jeżeli masz małe portfolio, to spadki są dla ciebie jak najbardziej dobre, dlatego że jesteś w stanie ten budować portfel w okresie długoterminowym i taką taktykę właśnie my zalecamy, taką taktykę ja promuję. Oczywiście wszystko to nie jest porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Lecimy sobie dalej. Milionerzy chcą kupować bitcoiny w ciągu najbliższych 2 lat. Została zrobiona jakaś tam ankieta wśród osób, które są milionerami i 3/4 ankietowanych w ciągu właśnie dysponującymi tutaj kwotą przynajmniej 1 milion dolarów planuje kupić bitcoiny w 2021 i w 2022. Pamiętajcie, że to jest dobra informacja. Ja zawsze mówię, jeżeli te osoby będą kupować w 2022, no to tymi osobami, które będą sprzedawać im te bitcoiny, będziemy my i mam nadzieję, że to będzie już na odpowiednim procencie i że ten bitcoin będzie już miał odpowiednią cenę. Lecimy sobie dalej, przeskakujemy do Ethereum. Tu dzieje się bardzo dużo, to jest druga pozycja w moim portfelu po Bitcoinie, jest to pozycja długoterminowa. Vitalik Buterin, korzyści z Ethereum 2.0 pojawią się wcześniej niż wielu się wydaje. Oczywiście dużo żartów na temat Ethereum jest w internecie, niektórzy podają takie memy, że tam mamy rok 2030, siedzi ojciec z synem i ojciec mówi do syna, słuchaj synu, już niedługo Ethereum 2.0. Oczywiście wszystko przyspieszyło, mamy już adres do depozytów, mamy uruchomienie smart kontraktu, a więc czekamy tutaj na odpalenie właśnie tutaj proof of stake. No i tutaj Vitalik oczywiście na swoim Twitterze i na innych mediach społecznościowych rozmawia ze społecznością i mówi, że już niedługo, już niedługo, a więc ja myślę, że ten kontrakt gdzieś tam do końca roku się wypełni. Natomiast dzisiaj musimy patrzeć również przez pryzmat Ethereum jako coś, co jest bardzo mocno wspierane i kolejna bardzo mocna informacja, tym razem jesteśmy na BeInCrypto, Ethereum 2.0 otrzymuje 10 milionów wsparcia, 10 milionów dolarów wsparcia od firmy z Dubaju, także tak jak widzicie, wiele tutaj projektów widzi potencjał w Ethereum, chce wspierać Ethereum i po prostu w Ethereum inwestuje. I kolejna bardzo dobra informacja dotycząca dAppsów, a więc aplikacji. Mamy tu taką informację, że Ethereum jest w top 10, jeżeli chodzi właśnie o dAppsy i mamy tutaj codziennie bardzo dużo nowych użytkowników, które korzystają właśnie z aplikacji właśnie opartych o Ethereum. Oczywiście, jeżeli porównamy to z aplikacjami tymi klasycznymi, a więc nie nie opartymi o blockchain, to być może nie jest dużo, natomiast jeżeli popatrzymy o branżę blockchain, porównamy to do innych aplikacji blockchainowych, to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik, dlatego Ethereum, tak jak widzicie, rozwija się na kilku poziomach. Mamy również bardzo fajny artykuł dotyczący ceny Ethereum, która może już niedługo gdzieś tam nastąpić. I to odpowiadam również na pytanie, wiele osób mnie pyta: Maciek, do kiedy będziesz trzymał swoje Ethereum? Dla mnie tą magiczną liczbą to jest $1000. Ja poniżej $1000 absolutnie nie planuję wyprzedać się z Ethereum, natomiast planuję zagrać pod wydarzenie, czekam na tą mocną świecę w górę, która będzie, nie wiem, może na poziomie $700, może na poziomie $800 i wtedy postaram się część swego płynnego portfela sprzedać, natomiast te $1000 to jest absolutnie kwota do zrobienia, moim zdaniem bez problemu, jeżeli Ethereum będzie rozwijać się w taki sposób, jak się rozwija. Lecimy sobie dalej. Uniswap traci dominację po zakończeniu farmingu właśnie na Uni. Mamy tu sytuację, przypominam, skończył się tutaj farming, a więc możliwość wrzucania swoich tokenów i nadawania płynności i w momencie, kiedy Uniswap przestał wypłacać nagrody właśnie za tutaj zarobienie tej płynności, no to od razu spadła dominacja i od razu Uniswap bardzo mocno poleciał. Przypominam, DeFi Pulse to jest projekt, gdzie śledzimy sobie cały rynek DeFi, patrzymy sobie oczywiście na kwotę w dolarach zamkniętą, patrzymy sobie na dominację, patrzymy sobie na projekty, no i mamy tutaj dość duży spadek. Uniswap, który bardzo długo zajmował pierwszą pozycję, jest na pozycji piątej, natomiast czekamy tu oczywiście na rozwiązania, cały czas pytają społeczności, cały czas myślą, jak to rozegrać. Jestem pewien, że będzie jeszcze przynajmniej jeden airdrop dla społeczności, także tutaj jest to giełda zdecentralizowana, jest to DEX, także tutaj dużo jeszcze będzie dobrego się działo i ja myślę, że ta cena tego tokenu Uni mimo wszystko będzie systematycznie szła do góry. Słuchajcie, tyle wiadomości, przeskakujemy sobie do projektów. Zaczyna dziać się w Crypto.com, cena zaczyna odbijać. Jeżeli jeszcze nie jesteście na giełdzie, nie jesteście w aplikacji, zapraszam na mój kanał, tam macie film na aplikacji do odebrania, jest ciągle $25, na giełdzie od 10 do bardzo dużej ilości, także macie filmy na moim kanale. Tak jak mówiłem, to jest cały czas dobry moment, cały czas dobry moment, bo cena CRO jest bardzo niska, natomiast mamy dobrą informację, zaczynamy tutaj możliwość lewarowania, możliwość właśnie margin na giełdzie. Na razie to są prywatne testy, kilka osób dostało dostęp, a więc osoby, które są blisko Crypto.com już testują tą opcję. Tak jak widzicie, giełda się rozwija i wprowadza kolejne funkcje. Dzisiaj giełda Crypto.com dla mnie osobiście jest miejscem, gdzie mogę tutaj zarabiać na bieżąco, również aplikacja, dużo konkursów, Supercharger i <clears throat> Syndicate, to są rzeczy, na których zarabiamy i tak jak widzicie, nowa giełda jest tutaj wprowadzana. Dobra informacja z Telegrama Crypto.com, CEO podał informację, że dostali już dużą ilość kart, a więc mam nadzieję, że te karty się przyspieszą. Czekamy na kartę wirtualną, czekamy na możliwość właśnie tutaj wprowadzenia karty Crypto.com jako karty kredytowej. Czekamy na rzeczy związane z lendingiem, z pożyczkami. Dużo rzeczy będzie się działo. Tak jak mówię, cena oczywiście jest ceną, były ostatnie zmiany, natomiast projekt cały czas idzie mocno do przodu i projekt się naprawdę dobrze rozwija, a dla mnie okres spadku to jest po prostu czas, kiedy mogę powiększyć swoje pule, zarówno jeżeli chodzi o stake, jak i o syndicate i o supercharger. Lecimy sobie dalej. Słuchajcie, zostajemy jeszcze przy Crypto.com, bo tutaj jest kilka fajnych informacji. Mamy tu informację dotyczącą tego, że Crypto.com dołączyło tutaj do Visa Fast Track, a więc bardzo mocno współpracują z Visą, z rozwojem kart, z rozwojem płatności. To również cieszy. Mam nadzieję, że to wszystko będzie przyspieszone, że te karty będą wysyłane szybciej, że będą działać lepiej. Natomiast dzisiaj karty działają dobrze, cashback jest naliczany, nasze codzienne zakupy, cashback w KRO, także ja tutaj przynajmniej z używania tej karty jestem bardzo, bardzo zadowolony. No i mamy informację, że tutaj w konkursie organizowanym przez Finance Magnates portfel Crypto Wallet, a więc ten DeFi Wallet tutaj właśnie zdobył pierwsze miejsce, a więc wygrał ten konkurs na najlepszy portfel. Pamiętajcie, mamy dwie rzeczy. Aplikacja Crypto.com to jest jedno, a DeFi'owy portfel z waszymi kluczami to jest druga rzecz, a aplikacja to jest trzecia rzecz. Więc mamy trzy rzeczy w ekosystemie właśnie Crypto.com. Jeżeli chodzi o cenę, no to w końcu się zazieleniło, mamy 5% w górę. Dla mnie każda cena poniżej 1 centa jest to cena dobra. Oczywiście jest to moje prywatne zdanie i dla mnie jest to cały czas tutaj dobry czas, żeby zarabiać z Crypto.com i sobie uzupełniać tutaj pozycję. Także było czerwono, teraz mamy delikatne odbicie. Jak popatrzymy sobie na ten wykres 90-dniowy, no to jesteśmy tutaj cały czas na dole, te odbicie jest niewielkie, także spokojnie moim zdaniem droga tutaj, przynajmniej tutaj do tego poziomu, a więc do poziomu 1 centa, myślę, że jest tutaj do zrobienia bez problemu. Ferrum Network, było głosowanie na Twitterze, pytali społeczność na temat kolejnej puli stakingu. Niestety ja nie załapałem się na pierwszą pulę, a jako osoba, która Ferrum trzyma długoterminowo, dla mnie jest to projekt absolutnie na long terma, no to tutaj będę czekał na kolejny pool. Śledźcie Twittera, jak będzie informacja, od razu wrzucajcie to na naszą grupę Edukacja, także będą tutaj dwa pule dostępne, czekamy na to. Czekamy na sprzedaż Sandboxa, w międzyczasie Sand wchodzi na Liquidity Global, a więc na kolejną giełdę. No i tu informacja dla wszystkich osób, które są zainteresowane kupnem działek w Sandboxie. Jeżeli o tym myślicie, to Sanda trzeba kupić wcześniej. Właściwie już dawno powinniście być po zakupach. Pamiętajcie, nigdy nie kupujemy przed samym wydarzeniem, natomiast moim zdaniem cena jest dobra i jeszcze ludzie będą ostro dokupować w momencie, kiedy Sandbox, to będzie, mam nadzieję, w weekend, zaprezentuje asety do tych działek ze smurfami. Wiem, że dla wielu osób to jest śmieszne, jakieś działki, jakieś smurfy, natomiast to jest trend, którego absolutnie nie da się pominąć. Jest to trend mega rozwojowy, a więc cały ten rynek tokenów NFT.
Jak zaprezentują asety, moim zdaniem znowu Sand pójdzie w górę, ludzie znowu uzupełnią swojego Sanda po to, żeby wziąć udział w tym presale'u. Przypominam, większość ludzi nie kupiła, były problemy, także ta sprzedaż również myślę, że zakończy się szybko, ale jeżeli nie będzie problemów technicznych, mam nadzieję, że wszystkie osoby, które są zainteresowane tym projektem, mam nadzieję, że uda Wam się po prostu te działki kupić. Lecimy sobie dalej. Słuchajcie, Coin Analyst, a więc to, co jest wyszukiwane właśnie, te trendy wyszukiwania na CoinGecko od 14 do 20. Bardzo mnie cieszy, że jest tam THORChain. Ten projekt, oprócz tego, że ma niesamowite narzędzie, oprócz tego, że jest to DEX, zdecentralizowana giełda, to w końcu zaczyna łapać ten taki prawdziwy social hype. Tak jak widzicie, pokazywałem to ostatnio, coraz więcej youtuberów, coraz więcej twitterowców. Oczywiście dużo rzeczy trzeba traktować z przymrużeniem oka. <laughs> Ja nie jestem takim klasycznym youtuberem, bo tak jak wiecie, ja pokazuję swój portfel, działam trochę inaczej. Natomiast cieszy mnie, że w tych wszystkich trendach, w tych najważniejszych rankingach właśnie THORChain Rune łapie tutaj wiatr w żagle. Bardzo mnie to cieszy, bo liczę, że ten projekt pójdzie bardzo mocno w górę. Pamiętacie, przy cenie około 1 centa podałem cenę 1 dolara, ten poziom został zrobiony. Moim zdaniem dzisiaj 1 dolar to jest nic, jeżeli chodzi o ten projekt i czekam tutaj naprawdę na kolejny duży, duży wzrost. Lecimy sobie dalej, Crypto Differ, a więc macie tutaj to, co śledzimy bardzo mocno, a więc pokazanie rynku tokenów NFT, pokazanie właśnie tych tygodniowych obrotów, oczywiście akcji na pierwszym miejscu. Muszę tym projektem się mocniej zainteresować, jeżeli chodzi o pokazanie Wam samego projektu, a więc o sytuację, a więc o rzeczy związane z tą grą. Natomiast to, co mnie najbardziej cieszy, Sandbox idzie bardzo mocno w górę. Pamiętacie, jak włączycie sobie pobudki sprzed miesiąca, sprzed paru tygodni, no to ten Sandbox byłby bardzo tutaj nisko, natomiast zobaczcie, jest trzecia pozycja, praktycznie przedtem była dziewiąta, dziesiąta, także idzie bardzo mocno w górę, wyprzedzają powoli Decentraland, który ciągle ma wyższą cenę, także jestem o Sandboxa spokojny, przypominam, że ta gra jeszcze nie ruszyła i jeszcze tak naprawdę najważniejsze w tym projekcie przed nami. Jeżeli nie wiesz, czym jest Sandbox, na moim kanale masz dwa duże filmy, obejrzyj, być może ten projekt Cię zainteresuje. Na koniec muszę powiedzieć jeszcze o Rune, muszę powiedzieć o THORChainie, dlatego że to jest absolutnie projekt, o którym mówimy najwięcej na naszych grupach. Jest to projekt, który w ostatnim czasie dał nam najwięcej zarobić, a więc około 1000%. Tak jak mówię, tak jak widzicie, na razie wygląda sytuacja tak, że dochodzi do 1 dolara, spada do 0,8, dochodzi do 0,9, spada do 0,8. Można tradować, ja nie traduję, czekam oczywiście być może bliżej mainnetu, jak wszystko zacznie działać, zastanowię się nad pierwszą realizacją zysków, natomiast to, co jest bardzo ważne, to jest market cap. Jedna osoba na edukacji, dziękuję Ci serdecznie, bo bardzo, bardzo mocna rzecz.
Ostatnio opisała tutaj to, w jaki sposób zmieniał się market cap, jeżeli chodzi właśnie o Runę. No i zobaczcie, że jeżeli chcecie sobie śledzić takie rzeczy jak market cap, a więc jak zmienia się market cap w stosunku do ceny, to macie taką zakładkę jak dane historyczne. Możecie tu sobie tutaj ustawić przedział czasowy i wtedy możecie zobaczyć, jak to wyglądało, jeżeli chodzi właśnie tutaj o czas. No i zobaczcie, że w momencie, kiedy Rune zrobiło ten pierwszy poziom 1,1 dolara, to market cap był na poziomie 11 milionów dolarów. Słuchajcie, bardzo mały market cap i na takim market capie taka cena. Teraz mamy market cap na poziomie 200 milionów dolarów. Moim zdaniem, tutaj już myślę, że nie muszę więcej nic mówić, że wiecie, o co chodzi, droga do naprawdę dużych wzrostów jest otwarta i dla mnie jest to projekt długoterminowy i jest to projekt, który absolutnie będę trzymał na tą dużą hossę. Także tutaj nie dość, że mieliśmy możliwości kopania, oczywiście jak ktoś chce tradować na części swojego Rune, jak najbardziej to jest wskazane. Jeżeli ty masz mały portfel i jest to projekt, który dał ci zrobić 500, 600, 700%, zrealizuj zyski na poziomie 1 dolara, być może na okolicy powyżej 1 dolara, poczekaj na spadek i znowu sobie odkup, także można tutaj sobie podziałać. Słuchajcie, to by było na tyle, nie męczę Was dłużej. Robię dwa filmy, dzisiaj mam nadzieję, jeżeli nic się złego nie wydarzy, kończę film o Chiliz i Socios po to, żeby pokazać Wam, jaki jest potencjał tego projektu, żeby pokazać Wam, w którym miejscu jesteśmy dzisiaj. Zapraszam wszystkich na grupę główną, na grupę Edukacja. Dzisiaj wleci Zoom, te nagrody są dla Was, ledgery, suplementy, bardzo wartościowe książki z rozwoju osobistego, z biznesu, to wszystko mamy dla Was i słyszymy się w pobudce w poniedziałek, a w weekend widzimy się na Zoomie. Dzięki za uwagę i lecimy z naszymi tematami. Zostaw łapkę, zostaw subskrypcję. Hej!